Dzień dobry, witajcie sprzed mojej chatki. Właśnie dzisiaj chciałam Wam pokazać mój ogród, mój raj, który tutaj tworzę od kilku lat, ale mam wrażenie, że zaczyna kropić deszcz. No cóż, spróbujemy mimo, mimo tego, nie ma jakichś dużych chmur, więc może nie będzie jakiejś dużej ulewy. Wiecie co, ogród zaczęłam ogarniać, uprawiać, uczyć się cztery lata temu, tylko że zaczęłam uczyć się w donicach ogrodu na balkonie, gdy byłam w ciąży z moją córką, Polcią, ponieważ miałam straszne pragnienie robienia czegoś innego niż tylko bycia mamą, żeby się w tym po prostu nie zatracić i żeby mieć jakąś przestrzeń, do której mogę uciec. I pamiętam, że hodowałam wtedy sadzonki od nasionka pomidorów i różnych innych warzyw i kwiatów na pierwszym piętrze i, i tam się wchodziło po takich stromych schodach. To był dom, który wynajmowaliśmy. I ja po prostu codziennie, już potem z takim dużym brzuchem, pedałowałam tam na górę, żeby doglądać tych moich roślinek malutkich, sadzonek. I wtedy urodziła się naprawdę ogromna pasja do ogrodu i zobaczyłam, że jest taką moją ucieczką, taką formą terapii, czegoś, czego się uczę, co poznaję, że dzięki temu, że zasadzę ma-, małe nasionko, będę o nie dbać, pielęgnować, tak ono urośnie. I ogród stał się ogromną metaforą życia dla mnie. To kiedyś było naturalne dla wszystkich, ponieważ większość osób uprawiała ziemię, ogrody. Kiedyś nie było miast, głównie były wsie i po prostu ten ogród uczył człowieka bardzo dużo. Przede wszystkim o naturze i o cykliczności, która jest ostatnio u mnie na tapecie bardzo mocno. Cykliczność kobiety, cykli-, cykliczność związku, cykliczność w ogóle życia, a wszystko uczę się w swoim ogrodzie, który tutaj za mną widzicie. Tutaj akurat widzicie kwietny, a za mną, za szklarnią jest taki mały w tym roku warzywny. Pokażę Wam na razie kwiaty. Tutaj mam mm, tuwałkę. Nie, czekajcie, to się jakoś inaczej nazywa. Budleja, przepraszam. To jest budleja, to będzie taki duży krzew. Na razie jest jeszcze mały. Do niego bardzo ponoć lgną motyle i zamarzył mi się. Jego kwiaty są podobne do e, bzu, e, takiego fioletowego. Tutaj oczywiście przeróżne odmiany rudbeki i jeżówki. One mi się zawsze strasznie podobały. Zobaczcie, jakie są piękne i one również pięknie pachną. W dzisiejszym filmie będziecie po prostu dotykać ze mną cudów przyrody i piękna. Ale zobaczcie, piękno to też to, czyli też nie, nie idealne kwiaty, o pajączek, I czasem to, że są jakieś dziurki, tak samo jest właśnie z ludźmi. Słuchajcie, każdy człowiek ma jakieś mankamenty, chociaż każdy chciałby wyglądać tak. <laughs> Trzeba zaakceptować, że czasem wygląda się tak i nie rywalizować, bo każdy na swój sposób jest piękny i wyjątkowy. Dobrze, za mną są dalie. Nie mam dużego doświadczenia w daliach, ale uprawiałam je właśnie cztery lata temu w donicach i wyszły mi prześliczne. Mam nadzieję, że tutaj też ruszą, ponieważ bardzo mocno zjadły mi je ślimaki. Zobaczcie, tu ma, tutaj mam gdzieś takie jeszcze troszkę biedniejsze, bo naprawdę były zjedzone przez ślimaki i jeszcze wszystkich nie posadziłam. Niektóre się już gną, ale dają radę. One będą kwitły jeszcze, jeszcze dopiero chyba w sierpniu. Tutaj mamy, nie pamiętam niestety nazwy, ale te kwiaty też są piękne i też pachną i też bardzo lubią je motylki. Tutaj mamy kosmosy, uwielbiam kosmosy. Wszystkie kosmosy, które tutaj mam, są wysiane z tamtego roku, czyli mm, znowu ta cykliczność i śmierć pewnych rzeczy, że kwiat rozkwita, później zasycha i z niego robią się nasionka, tak jak tutaj. On umiera po to, żeby właśnie potem spaść. Te nasionka tutaj, widzicie, spadają na ziemię, rozsiewają się i w przyszłym roku powstają nowe, piękne mm, krzewy. Ale żeby na przykład krzak tak był bujny, fajnie rosną na przykład, zobaczcie, tak jak tutaj, to już Wam zdradzam sekret, o motylek. Chodzi o to, aby wszystkie przekwitłe pąki podchodzić i urywać, albo nożyczkami. Wtedy dajemy znak tym kwiatom, temu krzewowi, że on jeszcze musi kwitnąć, tak? I obrywam wszystkie te, te kwiaty, z których później byłyby nasiona. Ja często robię tak, że wyrzucam na łąkę i potem one się często rozsiewają same, wiecie? Ja tutaj konsekwentnie przychodziłam i obcinałam każdy, który był przekwitły. Teraz już tego tak nie robię, ale on mi się tutaj dzięki temu pięknie, cudownie rozkrzewił. I tak samo staram się właśnie robić tutaj z tymi kosmosami, czyli widzę taki, podchodzę i urywam. Tam jeszcze jest jeden. O, i proszę, i tutaj jeszcze jeden. I urywamy. Ja kosmosy uwielbiam, są przepiękne i będę na pewno chciała je suszyć po to, żeby robić z nich piękne obrazy na ścianę, które może będą w sprzedaży. Wszystko zależy od tego, czy ten czas sobie wygospodaruję na to. Zobaczcie, są przepiękne kolory i tutaj jakoś fajnie pójdzie. Tutaj był przesadzany słonecznik, on tak walczy, nie do końca się jeszcze przyjął, ale właśnie moją ideą było to, żeby były tutaj z tyłu Tutaj z tyłu, żeby były dalie takie wysokie, razem ze słonecznikami. A tutaj na przykład mamy koperek, ale też jest piękny i pozwala mu tutaj rosnąć. Będę go później pewnie suszyć. Może w tym roku zrobię jakieś ogórki kiszone. Nie no, na pewno zrobię, bo uwielbiamy je jeść. No i takie swojskie są najlepsze, pięknie pachnie. Tutaj też mam, o właśnie widzicie, tutaj zjedzony przez ślimaki dalia, ale może jeszcze odbiję. Tutaj jest troszkę mniej rzeczy, mniej kwiatów, ponieważ tu jest bardzo płytko. Ja tu pod spodem mam siatkę, nie siatkę, tylko taki materiał, żeby nie rosła trawa, jak widzicie na przykład tutaj bujnie. Tutaj były kwiaty, które zasłaniały, ale postanowiłam je wyrwać. I tutaj mamy dalej właśnie rudbekię, jeżówkę, taką niziutką. I tutaj, tutaj również jest ten krzew, który był tutaj, ale jak widzicie jest troszkę marniejszy. Tam też podchodziłam i obrywałam te, które się już nie nadają, żeby mógł się rozkrzewić i faktycznie tam fajnie przetacznik, chyba to się nazywa przetacznik, mógł się rozkrzewić. Tutaj dziko rosnący również kosmos, jak widzicie w innym kolorze, takim białym, z różem, no przecudowny. Tutaj na przykład jest bardziej różowy, za nim też jeżówka, rudbekia. Tutaj widzimy właśnie nasionka, mrówka. Wyrywam. Tutaj piękny słonecznik, właśnie bardzo wysoki. On tutaj się wysiał też sam z tamtego roku. Mam nadzieję, że wyrośnie naprawdę piękny. Mm, tutaj zobaczcie, jaka jest piękna. Ojejku, cudowna. I ta, no piękne są. No i tutaj też dziko wysiany ogórecznik. Do niego bardzo lgną pszczoły, więc go trochę zostawiłam, ale on zdominował mój ogród, więc dużo też po prostu powyrywałam, bo był tutaj rozsiany wszędzie po prostu, wszędzie. Tutaj są truskawki razem z szczypiorkiem, czyli z cebulą i z czosnkiem. Zobaczcie, czosnek niedługo będzie też do zbioru. Jak się robią takie zawijasy i on tutaj już ma mm, takie nasionka, to on podejrzewam, że już niedługo będzie dobry do zbioru. Możemy nawet zobaczyć. Takiego jednego Wam pokażę, gagatka. Ale się tu trzyma. No pięknie urósł, zobaczcie. Nie będę go jeszcze wyrywać, bo to jeszcze nie jego czas, ale myślę, że jeszcze miesiąc maksymalnie i będzie do zbioru. Już jest po truskawkach, w tym roku nie było jakoś dużo, Tu mam jeszcze jeden kwiatuszek. No i tutaj na tej ścieżce miałam coś zrobić, ale na razie jest jaka jest, słuchajcie. Nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Mm, za to mogę sobie tu siedzieć, zobaczcie, jak motyle latają. Motyle są przepiękne. I pszczółki. I to jest kawałek ogródka, który w tym roku stworzyłam od zera w zasadzie. Trochę pomógł mi mój mąż, żeby po prostu te deski poskręcać. I oczywiście ogródek nie wyszedł mi tak, jak sobie to wyobrażałam, ale i tak jest przepiękny. Jestem nim uraczona, często sobie właśnie tutaj siadam z kawą i patrzę na ten ogródek i dzięki temu odpoczywam i naprawdę rozkoszuję się ogrodem, który jest naprawdę terapeutyczny dla mnie. Uwielbiam po prostu kwiaty, to jest mój po prostu bajka. Wiem, że dużo kobiet lubi kwiaty, to jest chyba takie naturalne dla nas. Pokażę Wam z bliska tutaj pomidorki. Kilka krzaków to są samosiejki, więc je zostawiłam, mimo że są dosyć blisko, ale wydaje mi się, że fajnie urosną i może jeszcze zdążą dać plon. Jest nasturcja i nagietki, ponieważ one odstraszają różne szkodniki. Odmian mam niewiele w tym roku. Tutaj jest dzikus, który jest oczywiście koktajlowym pomidorem czarnym. Bardzo go lubię. On daje bardzo fajny plon i rośnie bardzo wysoko, jak widzicie. Większość tych pomidorów puściłam na dwa pędy, ponieważ one same mi się puściły na dwa pędy. Co to znaczy? To znaczy, że tu jest pęd jeden, z którego będą pomidorki tutaj, a tutaj jest pęd drugi. I zobaczcie, tutaj dzikus chce już dać trzeciej, więc go urywamy. Nie mam nożyczek, więc tylko sobie tak palcami ogarnę. To jest tak zwany wilk, który trzeba urwać, bo inaczej będzie rósł kolejny pęd i owoce mogą nie zdążyć dojrzeć. Tutaj widzicie, już się tworzą pomidorki z kwiatów, gdzieniegdzie pomidorki już są, gdzieniegdzie widać, że te liście już trochę chorują. Urywamy takie chore liście regularnie, jeśli dajemy radę, żeby właśnie nie zarażały nam roślin żadnymi chorobami. W ogóle mam tutaj bardzo gęsto i mogłabym troszkę już poobrywać tych liści, ale wpadam do szklarni, jak dzieci śpią wieczorem, gryzą mnie komary. Tak naprawdę nie za wiele <laughs> jestem w stanie zrobić. Niedawno je dopiero podwiesiłam. Tutaj nasturcja, też uważajcie na nasturcję, bo ona bardzo się dziko krzewi i tak jak widzicie wygląda przepięknie, ale trzeba na nią uważać. Też ładnie pachnie. Tutaj widzę, że pomidorki już nabierają pomału, pomału koloru. Ciekawe, czy w lipcu uda się jakieś pomidorki już zerwać. Ale są też takie dziwne pomidory, które tworzą się dlatego, że coś jest nie tak z krzakiem. Czyli na przykład coś takiego.
To oznacza, że widzicie, jest jeden pomidor tylko i jeszcze zrobił się taki. To znaczy, że coś jest nie tak, są niedobory, może jest jakaś choroba. No, nie wiadomo, ale są też takie, które fajnie puściły. Co prawda nie ma tak dużo tych gron, ale nie załamuje się. Czasem jest taki okres, właśnie w uprawie warzyw to widać w ogrodnictwie, że czasem rok jest bardzo plenny i jest bardzo dużo fajnych warzyw, bo taki jest rok, bo taki jest sezon, ale też dlatego, bo więcej włożyliśmy pracy, więcej serca, więcej czasu, energii, a czasem jest gorszy rok, no i trudno, tak, tak, takie jest życie. Jeden rok jest taki bardziej owocny, jest więcej szczęśliwych chwil, inny rok jest taki bardziej spadkowy, gdzie doznajemy więcej smutku czy trudności i tak wygląda po prostu życie. Tak wygląda życie jak w ogrodzie. I tutaj możemy zobaczyć też na przykładzie ogórków, widzicie? Tu są takie już liście, które nie mają substancji odżywczych, ale tutaj zaczęły już odbijać nowe i one, zobaczcie, już są zielone, już im się podoba, już zaraz będę je wieszać i też mają, mają kwiaty, więc będą puszczać po prostu te ogóreczki, a gdzieniegdzie są już ogóreczki, ale tak jak widzicie na przykład tutaj coś się stało, krzak jest, widzicie, tutaj nawet się robi taki żółty już ogóreczek, nie wiadomo, czy coś z tego krzaku będzie. Wyrwę tego ogórka, bo jest popsuty. Tam jest jakiś ogóreczek, no ale szklarnia. Tutaj też niedobór wody, bo ma taką dupkę. No i ta szklarnia w tym roku wygląda jak wygląda. Po lewej stronie wygląda lepiej, po prawie, po prawej stronie gorzej. To też można odnieść jakoś do życia, tak? Tutaj się bardziej przyłożyłam, było nawodnienie, była pielęgnacja, było, była rozmowa z pomidorami, a tutaj od niechcenia, w ostatniej chwili, zaniedbany, za mało wody, za mało serca. I tutaj też możecie sobie sami alegorię do, do życia po prostu, do pracy nawet jakby przełożyć, tak? Jeżeli dajemy wysiłek, dajemy serce, dajemy pasję, dajemy czas, możemy właśnie stworzyć coś tak zielonego, pięknego, a gdy robimy coś trochę na odwal się, nie mamy czasu, z doskoku i tak dalej, nie ma w tym energii, no to <laughs> wygląda jak wygląda. Chodźcie do ogródka drugiego. Tutaj powiem Wam, przyłożyłam się tak na sześćdziesiąt procent do tego ogródka. Tutaj mamy brokuł, któremu jest za ciepło i zaczyna iść w kwiat. Zobaczcie, czyli idzie do góry, pnie się do góry, tak? I tutaj już widzę, że on jest już pomalutku przedojrzały, więc najlepiej, o, tutaj jeszcze jest ok. Mm, najlepiej byłoby go już pościnać, Ponoć brokuły dobrze wiązać, czyli jakby chować je od światła, czyli składamy liście i chowamy, no ale nie zdążyłam tego zrobić. Tutaj mamy kapusty, które są bardzo zjedzone przez ślimaki, z którymi nie walczyłam żadną chemią, w ogóle nie walczyłam, bo było bardzo deszczowo i zobaczcie, jak ślimaki zjadły plony. Czyli też możemy jakąś alegorię odnieść do życia, że jak przychodzą pasożyty i ich nie wyrzucamy z naszego życia, to zatruwają nas, zjadają nas od środka i potem wyglądamy w ten sposób. Tak. Tutaj posadziłam arbuza. Nie wiem, czy się przyjął. Chyba się przyjął. Coś tam puszcza. Tak, tu jest jakiś mały arbuzek, widzicie tutaj? Ślicznie wygląda, może się przyjmie. Tu jest dzika mięta, którą już i tak okiełznałam, zostawiłam tylko taki pasek, w zasadzie tylko na lemoniady, ale dobrze byłoby jeszcze ją ściąć, bo ona już idzie w kwiat, zobaczcie. Ona już idzie w kwiat, ona już kwitnie, no ale jeszcze się nadaje do lemoniady. Tutaj mam właśnie kosmosy, które się wysiały w tamtym roku, słoneczniki, które będą na pewno dosyć wysokie. One już mi sięgają, o, czekajcie, wyrwałam. Ile mi sięgacie? No, z metr pięćdziesiąt już mają. Ale to są bardzo wysokie słoneczniki, więc podejrzewam, że one będą miały dwa metry spokojnie. Tutaj też słoneczniki, tam nie patrzcie. Tutaj jest dynia, jedna dynia, taka duża, zwykła dynia i tutaj druga sadzonka. Tutaj też jakiś kosmos, tylko nie wiem, czy on już nie umiera. Tutaj właśnie ogórecznik, do którego lubią sobie przyjść pszczółki. Właśnie tutaj jedna jest i tam poszła teraz. I tutaj jakieś owady. Tutaj posadziłam niedawno, rozsadziłam dopiero pory. Tutaj jest kosmos też. Nie, o, pszczółeczka. Nie wyrywam go, bo właśnie przyciąga tutaj, ale patrzcie, jak ona się zajada tym nektarem. Widzicie to? Niesamowita jest, ma całe nóżki w tym pyłku, ale jest taka włochata, przepiękna. To jest nasza pszczółka, bo mamy tutaj ule. Co prawda mamy w tym roku mało pszczół, bo nie przezimowały za bardzo, ale możecie się nacieszyć teraz tym widokiem tej pszczoły. Magia, ona się zatopiła po prostu w tym nektarze, w ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Tam mam dalej seler, tutaj są kukurydze dla dzieciaczków. Przyjęły się, bardzo się cieszę. Nasturcja i tutaj jeszcze puściłam, zobaczcie, to są ogórki. Tutaj ogórki, które wsadziłam od razu, jak przyjechałam z targu, który, które kupiłam i one są od razu piękne, są w kompoście, mają żyzną glebę, dużo pokarmu. One były podlewane chyba właśnie mm, pokrzywą i po prostu rosną jak szalone, tutaj nawet na zewnątrz i rosną też e, ogóreczki, zobaczcie. Tam nawet widać ogóreczka do zjedzenia, już kilka jadłam.
Więc tutaj plony jak najbardziej są już. Tam jest kolejny ogórek. I tutaj, moi drodzy, rosną mi pięknie, tak? Bo się przyłożyłam i w ogóle. Tutaj też mamy fasolkę szparagową. Widać trochę po liściach, że też jej brakuje trochę składników odżywczych, ale już pomału, pomału, niedługo obiadek będzie można zrobić taką młodą fasolką. Przepyszna, mam cały rządek. Mm, tutaj jest właśnie sałata, której już było za ciepło, nie została zerwana i poszła w kwiat, to już będzie dla kurek. Tutaj też jest, o, ogóreczek. Myślałam, że to cukinia, wiecie, bo one są bardzo podobne do siebie na początku. I tutaj miał być plan, że tutaj będzie wszędzie cukinia, no a mm, ogórek mi się tutaj wkradł i tam mi się wkradł ogórek, a tutaj jest piękna cukinia. Słuchajcie, to jest jej naturalny kolor liści, to nie jest żadna choroba, ona ma piękny taki srebrny kolor. I tutaj rośnie już malutka cukinia, już jedną zjadłam wczoraj, a tutaj mamy taką, ała, dużą cukinię, śliczną i jeszcze tam rośnie. A tu oczywiście borówki, o które dbał głównie mój mąż i przekopywał je tutaj i zasilał, i dbał o nie. I teraz po prostu możemy się cieszyć pysznymi borówkami, bo naprawdę są przepyszne. I codziennie, codziennie tutaj wieczorem przychodzę i, i zajadam się tymi borówkami. Bardzo lubię, bardzo. Zjadłam kilka boróweczek, ale wiecie co, końskie muchy tam atakują. Strasznie. Tam, gdzie są te borówki właśnie, nie wiem dlaczego. Może mają tam jakiś, no, jakiś, wiecie, swój, swój, swój domek. I jak opowiadałam Wam właśnie i nagrywałam, to jeszcze poczułam, jak kleszcz mi się wbił w nogę, wiecie? I przed chwilą wyciągłam, co prawda mam trochę czerwone tutaj, nie wiem, czy widać. Tutaj, o. Więc idę sobie czymś popsikać i pokażę Wam jeszcze przed tym psikaniem, jak wygląda mój ogródek <laughs> przed domem. Co prawda nie ma się za bardzo czym chwalić, ale też nie włożyłam jakoś dużo serca w ten ogródek w tym roku, ale coś tam kwitnie. Tak prezentuje się mój <laughs> ogródek. Najbardziej wysuwają się na pierwszy plan um, surfinie, supertunie. Tutaj zobaczcie, um, mam przygotowaną cegłę, którą <laughs> właśnie chciałam układać um, tutaj, ale najpierw muszę tutaj wszystko wysypać piaskiem, nałożyć folię, najpierw nałożyć folię, wysypać piaskiem, żeby było równo i ułożyć tą cegłę. Nie wiem, czy podołam jeszcze w tym roku, chociaż może mi się uda. I tutaj nie wygląda to może jakoś za dobrze. Tutaj żywokost, którego po prostu stąd nie przeniosłam i się rozkrzewił, ale go obcinam. Tutaj mamy właśnie supertunię. Tutaj pomału hortensja, która mam, którą mam pierwszy rok, zaczyna właśnie kwitnąć i mieć kwiaty. Po prostu zakochałam się w hortensjach na amen i mam wrażenie, że będę robiła z jej kwiatów biżuterię, bo zobaczcie, jest przepiękna. Tutaj też jest hortensja, która jest czerwona, ale nie ma ani jednego kwiatka, przynajmniej w tym roku.
Tutaj właśnie dałam ogóreczniki, które w zasadzie chyba się nie przyjęły, więc je pewnie będę musiała wyrwać. Tutaj trochę jest rudbeki, trochę kosmosów. Tutaj trochę zaniedbana jest surfinia, ona była bardzo ładna, różowa, ale, ale nie ma tutaj wody i czasem zapominam ją podlewać. Tutaj też surfinia, tutaj zaczynają się pokazywać właśnie takie jeżówki chyba, które dostałam od sąsiadki z naprzeciwnej ulicy. Pozdrawiam, jeśli mnie ogląda. I wsadziłam je tutaj i widzę, że się bardzo rozkrzewiły i w tym roku mega tutaj, zobaczcie, o ty ślimaku, idzie. I tutaj w tym roku mm, ładnie będą mi rosły. Tam też hortensja, zobaczcie. Piękna. Pięknie się tutaj zaczyna pokazywać, jakie kwiatki. A. Nie no, hortensje to jest magia. A tutaj są dzikie, to wygląda trochę, nie wiem profesjonalnie, jak się nazywa ten kwiatek, nie chcę mi złapać ostrości. On się tu rozkrzewił, ale go zostawiłam, bo dla pszczółek. Tutaj też hortensja, tutaj właśnie jeżóweczki, tutaj pokrzywa, piękny okaz. <laughs> Więc ten ogródek przed domem jest cały czas po prostu do, do ogarnięcia, wiecie, do takiego przearanżowania. Tutaj bardzo kiepsko rosną kwiaty, też dlatego, że tutaj jest wschód słońca, tam gdzieś jest wschód słońca, więc tutaj jest cały czas prawie cień, wiecie, i one tutaj mają dosyć kiepsko te kwiatki. Są też rzeczy, których jeszcze nie zdążyłam powsadzać, jak takie krzewy, już te niektóre usychają, muszę je podlać i też właśnie te hortensje, nie wszystkie mi się udało ogarnąć. A, zobaczcie, jeszcze z tamtego roku, e, no też zapomniałam teraz nazwy, ja zawsze zapominam, jak muszę coś powiedzieć, i ale rośnie. A tam jest mój mąż, chowa się z autem. Jest. Doszliśmy do końca mojego ogrodowego, e, mojej ogrodowej przechadzki tutaj po naszym siedlisku. Chyba będzie tyle. Powiem Wam, że ogród sprawia mi ogromną radość i mm, tylko ten, kto uprawia ogród, wie, jak to jest i każdemu, każdemu polecam, żeby spróbował nawet na balkonie, nawet jeśli ma malutki tarasik w mieście, bo to jest naprawdę bajka. My, kobiety, jesteśmy stworzone do tego, żeby grzebać w ziemi, żeby ta natura nas uczyła, ta cykliczność, o której będę opowiadać też więcej. Mm, komary, żeby je zabijać, <laughs> kleszcze, wszystko po prostu.
To jest taka totalna dzicz, w której my mieszkamy i można tutaj spotkać się samym ze sobą trochę w tej całej naturze i w uprawianiu ogrodu. A jeśli chcesz być na bieżąco, bo dodaję filmy dwa razy w tygodniu, dosyć jeszcze nieregularnie, to zachęcam, żebyś nacisnął subskrybuj i zostawił łapkę w górę i zobaczymy się w kolejnym filmie. Także do zobaczenia i życzę Ci wszystkiego, wszystkiego pięknego, a szczególnie dużo, dużo kwiatów wokół Ciebie. Do zobaczenia. Pa, pa.